Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roki, to jest kolejny odcinek z Plague Inc. Evolved ze scenariuszy. No i w końcu nadszedł ten czas, że w kolejne próby będę właściwie wykonywał w naszej czarnej śmierci Black Deatha. Jak widzicie, zrobiłem to już na dwie gwiazdki, no na trzy się jeszcze nie udało, ale no jeżeli zobaczycie ten odcinek, to na pewno uda się na te trzy gwiazdki i zobaczycie po prostu, jaką taktyką poszedłem. No ale dobra, czarna śmierć. Pacjent Zero został zarażony dotychczas uśpionym szczepem Yersinia pestis z nieznanego źródła. Ludzkość musi zmierzyć się ze śmiertelną bakterią, która ukrywała się przez wieki, poprzednio zabijając ponad 200 milionów ludzi. Jednakże świat bardzo się zmienił przez 700 lat, m.in. dzięki lepszym standardom higieny i antybiotykom. Czy choroba zdoła się przystosować i rozprzestrzenić, zanim jej nosiciele wymrą? Zobaczymy. 200 milionów to myślę, że no spokojnie sobie ogarniemy. I tutaj macie odnośnik do Wikipedii, bo taka choroba istniała. Możecie ją kojarzyć mniej więcej, no, z takich chyba średniowiecznych może czasów, coś koło tego. Tam, gdzie lekarze mieli takie jakby dzioby ptasie. Pewnie kojarzycie. No, dobra, graj. I takie geny. Premia TP, żeby mieć więcej DNA na starcie, genetyczna imitacja, żeby wolniej badania dla nas szły, bo naprawdę tutaj z badaniami jest ciężko, bo szybko się uruchamiają, bo mamy śmiertelność na starcie od razu. Akwasy, żeby szybciej na wyspę się dostać. Urbofil można wziąć albo ekstremofila, jak zależy jak to woli. Bo urbofil jest w tym dobry, że będziemy zaczynać sobie w Chinach, bo to jest jedno z lepszych miejsc, bo nie dość, że ma dużo osób, to szybko się rozwinie choroba, to jeszcze ma port i lotnisko, dzięki czemu będziemy mogli się dostać do innych części świata, więc no urbofil jest dobry, ale ekstremofil też może nie być taki zły, jak tam kto woli. No i symptostazy oczywiście, żeby mniejsze koszty symptomów mieć, bo naprawdę symptomów będziemy brali dosyć sporo. Ok, kontynuuj. Oszustw nie ma, jak zwykle, mega brutalny. Yersinia pestis, dokładnie, to jest ta nazwa w sumie, co nam wtedy w kampanii ogólnie się bugowała, jakby jak naciskaliśmy mniej więcej tutaj. Już mniej więcej wiemy dlaczego. Tutaj w ogóle dodali w update'cie, jak tu naciśniemy, to nam się zmieni jakby nazwa choroby, więc już nie będę miał problemu z wymyśleniem nazwy na odcinek. Ale okej. Tyle chyba. Graj! Witaj w scenariuszu Czarna Śmierć. Jesteś nowym szczepem Czarnej Śmierci, który został odkryty. Świat jednak bardzo się zmienił w ciągu 700 lat. Okej. To zaczynam sobie w Chinach oczywiście. No i tak, zaczynam sobie, jak widzicie, tutaj z kilkoma symptomami: gorączka, martwica itp., więc to dosyć ostry start. Na początku wrzodzenia skóry, żeby mieć trochę zaraźliwości i dotkliwości, następnie torbiele, nadwrażliwości i inne takie, wiecie, dotkliwość i zaraźliwość zawsze w cenie. Okej, wysypka. Sprawdzimy pocenie się.
I tyle tak naprawdę. Jak widzicie, zaraz będziemy zabijać. Już jedna ofiara jest. Okej, nie wykryli nas niestety. Dobra, musimy przejść szybko w transmisję oczywiście. 5000 zarażonych, dobra, transmisja oczywiście. Można iść w pchłę, jeśli ktoś chce, ale ja pójdę szybko w szczury, żeby szybciej w Chinach się roznieść. Taka moja taktyka przynajmniej. Już widzicie milion zarażonych i to już bardzo szybko idzie. Zaraz nas zaczną na watchlistę dawać, bo już dużo umarło. Zwierzęta gospodarcze, żeby się szybciej rozwinąć w jakichś Indiach itp. I ptaki, żeby szybciej na lądzie. Sam wiecie. Dobra, nowe kraje, pięknie. Bierzemy dżumę płucną, taka specjalna umiejętność tej jakby plagi. To nam odblokuje takie, wiecie, symptomy odpowiednie za układ oddechowy. I tam bierzemy też zapalenie płuc, obrzęk płucny i krwioplucie. Zbieram punkty, wodę 1 i teraz modlimy się, żeby wszystkie wyspy były, bo już naprawdę tyle poleciałem, co wyspy się nie zarażały, że to jest masakra. Dobra, immunosupresja, nawet spoko. Dobra, leki 1. Zaraz zimno i ciepło trzeba wziąć na jedynkę. O, jesteśmy na watchliście niestety, szkoda, szkoda. O, Włochy przewodzą w badaniach, niestety, dobra, zbieram punkty, ciepło 1, dobra. Spoko, leki 2, wszystko na odporności, żeby jak najszybciej ruszyła nam rozprzestrzenianie się w zimnych i ciepłych krajach i bogatych również. Dobra, Europę bierzemy pomału. Pięknie, leki na dwójeczkę, teraz zimno, żeby Europa szybciej wzięła. I żeby oczywiście wyspy, Grenlandia i Islandia, bo to się boję trochę, zapalenie, świetnie. Dobra. No, wyspy liczę na was. Jeszcze ani jednej wyspy nie mam, nie jest dobrze. Uhuhu, poszło. Islandia, Grenlandia, pięknie. Dobra, środowiskowe hartowanie, żeby teraz jak najszybciej się roznieść. Teraz powinniśmy po prostu zapieprzeć wręcz. Dobra, bierzemy wodę na dwójkę, żeby zwiększyć szansę, że dostaniemy się na Nową Zelandię i Karaiby. Dobra, Karaiby chyba są. Dżumę teraz jakby żołądkową, można powiedzieć, bierzemy i krew, żeby się w Afryce roznieść, bo dosyć wolno to idzie. No i w sumie te takie podstawowe symptomy lepiej wziąć, bo wiecie, wtedy macie jakby no dotkliwość darmową i zaraźliwość, więc to jest zawsze w cenie. Hipoterpsja i drgawki, paraliż, żeby badania trochę obniżyć. Dobra, 37% nawet spoko. Nowa Zelandia, patrzcie, jeszcze ma Madagaskar tylko. Niewydolność wielonarządowa, trzeba zacząć zabijać ich już pomału. 50% badań, jest dobrze. Emocjonująca rozgrywka. Okej, kilka krajów. Wstrząs hipowolemiczny, dobra. Większa śmiertelność, dysenteria, pięknie wręcz, 20 punktów oszczędzone. Tylko ten Madagaskar, jesteśmy na Madagaskarze, dobra. Mamy, ej, patrzcie, to może być dobre podejście, miliard ludzi.
Dobra, weźmy przetestowanie pierwszej leki, żeby się wolniej rozprzestrzeniały, żeby szybciej, wolniej pracowały badania. Dobra, i teraz chyba przetestowanie kolejne trzeba wziąć, żeby zbić to poniżej 55%. Dobra, 50% idealnie wręcz, patrzcie. Mamy 2 miesiące na rozwalenie ludzkości. Weźmy może wszystkie symptomy, żeby zwiększyć na maks śmiertelność. Przecież tak nie jest maksymalna, no ale większość. I Algeria, Maroko, 70, no mamy miesiąc, no właściwie półtora miesiąca. 5 milionów ludzi, patrzcie, może to się udać. Pół miliona, uda się. Chyba. Zdejmijmy sobie może, ile 37 punktów, zdejmijmy sobie wodę 2 i dostajemy 2 punkty darmowe, dzięki temu będziemy mogli jeszcze bardziej zbić badania. 46% idealnie. Yersinia pestis jest bliska wytępienia ludzkości, dobra, 0. Jest, mamy to, jest. Achievement. Nareszcie, jest, są 3 gwiazdki, w końcu 70 tysięcy punktów, nawet nieźle, wow, hu, hu. Powiem wam, że poszaleliśmy nawet z tym wynikiem, ale w końcu, bo naprawdę nie wiecie, ile ja czasu na to zmarnowałem. Oh, ale ulga, naprawdę. Tyle czasu, tyle godzin na to poszło, no ale dobra, no w końcu się nie udało, w końcu nie będziecie mówili, że znowu jestem słaby i że wolno to robię. No ale okej, no 333 dni to naprawdę jest dobry wynik i 46% badań to jest nawet zajebisty <laughs> wynik. No ale okej, no ogólnie szczerze, bo większość wytłumaczyłem wam na odcinku, jaką taktyką szłem i dlaczego, wiecie, dlaczego akurat ewoluowałem to, a nie tamto. No i tak pokrótce mogę wam jeszcze raz przybliżyć, no 70 tysięcy punktów, no chyba z moich obserwacji wynika, że od 65 tysięcy punktów jest jakby 100% 3 gwiazdki, tak powiem wam. Bo jest tak, macie jakby, no teoretycznie się mówi, że żeby mieć 3 gwiazdki, musicie mieć mniej niż rok i 4, i tam 55% badań mniej, żeby mieć te 65 tysięcy punktów. Ale to jest ogólnie tak chyba wzięte, że po prostu nieważne ile będziecie mieli czasu, ile badań, tylko punkty się liczą, a na punkty całkowite się składają właśnie postęp badań i czas, dlatego się mówi, że się w roki, wiecie, i poniżej 55% badań to się ma 3 gwiazdki. I to jest poniekąd prawda, poniekąd nie, no bo możecie mieć zawsze, nie wiem, 333 dni, a 60% badań, ja obstawiam, że też będziecie mieli ponad 65 tysięcy punktów. Z mojego doświadczenia miałem tak, że miałem mniej niż, tam miałem 357 dni w jednej próbie i miałem 57% badań i już mi nie zaliczył, bo miałem 40, tam chyba 64 i 800 czy jakoś tak punktów, więc no tam 200 zabrakowało do tego pułapu 65 tysięcy, no i dlatego właśnie przegrałem, no ale ogólnie To tak się przedstawia sprawa. No tak, no tak pokrótce. Najpierw bierzemy tą, wiecie, te premia ITP w Chinach zaczynamy po prostu, jak mówiłem na starcie, to jest chyba no, najlepsza miejscówka na zaczęcie, bo macie tutaj, wiecie, lotnisko, port, plus duży kraj, duża populacja, dzięki czemu jak to szybko zarazimy, to większość, no, będzie wylatywać do innych krajów, się rozprzestrzeniać po lądzie, więc to jest dosyć sensowne. No i najpierw bierzemy oczywiście ten owrzodzenia skóry, bo to dużo dodaje do dotkliwości i do zaraźliwości, a co nam, no, na pewno się przydaje, jeśli o to chodzi. Dalej mamy tam później, wiecie, te takie podstawowe symptomy jakieś, no, wrzody żołądkowe, jakoś taki tam nadwrażliwość ogólnie. I tam później jakiś rasz, czyli wysypka i nasze pocenie się, czyli takie podstawowe symptomy, jakie się bierze prawie w każdej grze, na normalu, na normalnej jakby kampanii. Czyli takie, co dodają i zaraźliwości, i dotkliwości. No i później zostawiam to na chwilę i idziemy po prostu do rozprzestrzeniania się. Możemy wziąć pchły, bo to jest jakby specjalna jakby transmisja dla Black Deatha, czyli Czarnej Śmierci. Ale no czasami się to gra, czasami nie, zależy jak tam wolicie. Ja chciałem akurat mieć szybciej dostęp do szczurów, żeby szybciej Chiny poszły i innych tych zwierząt, żeby szybciej te tereny zwierzęce, jakby tam występowanie zwierząt się wzięły. Więc no ja poszedłem w tą taktykę. No i później, jeżeli tam pamiętam, czy kiedyś, co ja dawałem? Dawałem tą dżumę płucną, bo tam macie te trzy rodzaje dżumy. Ta podstawowa, co jest na starcie, z tymi kilkoma objawami, tam martwicą itp. Później jest dżuma płucna, która wam daje możliwość rozwinięcia tam wody i powietrza, plus do tego symptomy takie, wiecie, kichanie, kaszel i takie płucne ogólnie. I tam bierzecie wtedy te, tam kaszel, kichanie, zapalenie płuc, chyba tam obrzęk płucny, krwioplucie, chyba tyle. No, żeby mieć po prostu i trochę śmiertelności, żeby dodać, żeby ludzie zaczęli umierać pomału, bo się po prostu nie wyrobicie. No i żeby tam tymi symptomami i trochę zwiększyć zaraźliwość i trochę zwiększyć dotkliwość ogólnie. Więc to było na tyle z tego. Później wracam sobie na wodę i tu jest chyba jeden z właśnie z przełomowych momentów, bo większość prób, jakie grałem, powiem wam, że robię ten scenariusz, właściwie nagrywam chyba od godziny jakoś 14, jest akurat godzina 20:20 około, więc no to widzicie, że trochę prób poszło, chyba tam, nie wiem, na nagraniu mam 60 albo ponad prób, więc no trochę to zajęło. I przez te próby się dowiedziałem po prostu tego, że no jeżeli wam nie podpaszą statki, to przegrywacie tak naprawdę. Musicie dostać się tutaj, patrzcie na tą mapę teraz, musicie się dostać do wszystkich wysp, czyli no takich wysp, bo na przykład Japonia to łatwo tam podchodzi, no ale musicie mieć zarażonych ludzi na Nowej Zelandii, Tutaj Filipiny czasami się zdarzają, Nowa Gwinea, tutaj macie Madagaskar, Karaiby, Islandia i oczywiście Grenlandia. Jeżeli będziecie mieli na tych wszystkich wyspach zarażonych, to macie naprawdę duże, duże szczęście i macie duże możliwości i szanse na wygranie tego scenariusza na 3 gwiazdkach. A inaczej, jeżeli tego nie będzie, no to i która zamknie z wysp, zamknie sobie porty, też możecie sobie resetować, tak samo jak będziecie mieli na starcie na przykład, nie wiem, że ciepłe kraje się stają cieplejsze, albo że dzień świadomości o waszej chorobie, no to wtedy resetujcie, bo no wtedy już nie ma szans wygrania prawie, znaczy, albo jest to naprawdę ciężkie i się nie opłaca już tracić czasu na to podejście. Więc takie moje zdanie. No ale oprócz, bierzemy później te odporności na zimno, na ciepło i na leki. I później odpornienie środowiskowe, przez co dzięki temu tak szybko się rozwijacie na całym świecie, że no po prostu łatwo jest później dostać się na wszystkie te wysepki właśnie i do wszystkich krajów, jakiejś Hiszpanii i Maroku, bo to dosyć wolno tutaj leci. No i co jeszcze? Później bierzecie sobie wodę na dwójkę, żeby jeszcze na wyspy się łatwiej dostać. No i tę dżumę jakby posocznicową, czy jakoś tak to się nazywa, to ogólnie od pokarmu. Przez to możecie sobie wziąć wtedy ropnie i tam, wiecie, wymioty, nudności i tam dyzenterię i inne takie. Dzięki czemu macie znowu dotkliwość i zaraźliwość, no i już później to odblokuje się wam również krew, dzięki czemu jakby weźmiecie krew, to Afryka wam się szybciej przejmie. No i po tym kroku możecie albo pójść w jedno przetestowanie genetyczne, przez co zwija wam się trochę badań, i później bierzecie leki na trójkę, które już naprawdę spowalniają efekty i pracę nad badaniem, nad lekiem. No i później wystarczy tylko dobić ludzkość prawie, bo tam bierzecie chyba tam drgawki, chyba paraliż i inflamencja, czy jakoś tak to się nazywało. Później bierzecie tam, jak już macie więcej punktów, bierzecie oczywiście niewydolność wielonarządową, plus do tego wstrząs hipersomiczny, tam coś takiego. Po prostu bierzecie symptomy pod śmiertelność, jak już będziecie mieli dużo, będziecie mieli uspokojone badania, tak najpierw, nie wiem, poziom 50-55% albo coś, to bierzcie sobie już do końca wszystkie tam jakieś krwotoki wewnętrzne i takie inne symptomy, no i na koniec po prostu dobijacie to, no, zbijacie po prostu badania i macie wtedy, jak tutaj widzicie, 3 gwiazdki, no przynajmniej powinniście mieć. No mi to trochę zeszło, jakieś, nie wiem, 6,5, 7, no 6,5 jakoś godzin zostało, nie, tak ponad 60 prób, myślę, że na spokojnie było. No i tak, no teraz zabieramy się, no przynajmniej mam nadzieję, że to już był jeden z takich gorszych scenariuszy, bo to jednak jest Czarna Śmierć taki historyczny, więc on powinien być bardziej ciężki, ale no udało mi się, naprawdę to jest scenariusz kolejny dla masochistów, tak samo jak tamte dwa poprzednie, tam wirus Nipah i zamrożony wirus.
Naprawdę, jak ktoś nie ma czasu, ma słabe nerwy, to naprawdę nie polecam tego robić. Ja w końcu usiadłem, trochę wolnego jest, jak wiecie sami. No i udało mi się to zrobić. No naprawdę mam taka ulga, taką ulgę czuję teraz. Mogę sobie normalnie iść spać normalnie, no. Na spokojnie już wiem, że zrobiłem to. I kolejne scenariusze, mam nadzieję, że będą prostsze, bo tam mamy chyba tam ciepło, tam... To sobie sprawdźmy to. Czekajcie. Oficjalne, mamy Black Deatha na 3 gwiazdki, niepokoj lodowcowe i globalne ocieplenie, czyli no... Powiem wam, że to albo może być super łatwe, albo super ciężkie, to zależy, bo pewnie będą głównie chodzić o wyspy Grenlandii, Islandii, Madagaskar i Nową Zelandię oczywiście. No ale zobaczymy, to powinno być prostsze od tych wszystkich, co zrobiliśmy. Ile ich w ogóle mamy? 4, 7 już, 7 na 20 mamy, więc to pomału i do przodu. Pomału do przodu i z tym chyba nas zostawię, więc naprawdę jeżeli nie macie czasu albo coś, to nie podchodźcie tylko, bo zrobicie sobie na dwa biohazardy, bo naprawdę nie warto. Tyle nerwów tu jest, a no, chyba że zależy wam na tym achievemencie, który ma tylko jakieś, nie wiem, niecały procent graczy, no to wtedy już od was to zależy. I z tym was chyba zostawię, więc jeżeli film wam się, nie wiem, przydał, pomógł, zostawcie jakiś komentarz, ocencie go, dzięki czemu, nie wiem, polecie go znajomym albo coś, którzy też nie wiedzą, jak przejść czarną śmierć. No i tyle. Chyba. Do kolejnych scenariuszy, kolejnym, nie wiem, może mi się uda, jak co, no to widzimy się oczywiście w Plague Incu na multiplayerze. No i tyle. Ja byłem Roki. Na razie. Hej.